Hej, siemaneczko, ja nazywam się Anton, witam was w newsach na kanale AntonLite. Ten materiał dotyczy nowych informacji oczywiście o Farming Simulator dwadzieścia dwa, który zostanie wydany w czwartym kwartale tego roku. Dzisiaj został opublikowany bodajże siódmy, tak, jest to siódmy podcast Farming Simulator, który publikowany jest tak mniej więcej raz na dwa tygodnie. W tych podcastach omawiane są tematy istotne dla fanów gry Farming Simulator i najczęściej menadżer społeczności Lars oraz koordynator społeczności Chris aka Chaki odpowiadają, odpowiadają na wasze pytania, często tak też bywa, dotyczących nowości z Farming Simulator i GIANTS Software. Tych podcastów możecie odsłuchiwać bezpośrednio na stronie Farming Simulator. Link do tej strony oczywiście podam wam w opisie, ale możecie również, tak jak ja, odsłuchiwać na Spotify albo e, Apple Music. W dzisiejszym odcinku, a jednak miałem rację, czyli jest to siódmy odcinek. W dzisiejszym odcinku było, e, były cztery jakby tematy dotyczące bezpośrednio Farming Simulator, Farming Simulator dwadzieścia dwa, bo rzeczywiście tych informacji od ostatniego podcastu było dosyć dużo, w sumie nawet bardzo dużo. I jeden temat, który niekoniecznie jest związany z Farming Simulatorem, ale jest związany z Millennial Farmer. Jest to youtuber, jest to no w sumie teraz właśnie Zach, bo tak naprawdę Millennial Farmer to Zach Johnson. Jest to farmer, który prowadzi dużą farmę w Stanach Zjednoczonych i od jakiegoś czasu, no zresztą ja śledzę jego filmy, od jakiegoś czasu stał się bardzo, ale to bardzo popularnym youtuberem i na kanale YouTube Creators piętnastego czerwca ukazał się wywiad właśnie z Zackiem, w którym on stwierdził, że z farmera stał się youtuberem i w tym momencie jego pracą jest tak naprawdę już YouTube. Tak więc przejdziemy sobie do tych czterech tutaj tematów i teraz troszeczkę bardziej wytłumaczę wam, bo być może, bo cały podcast jest w języku angielskim, tak więc nie każdy może na tyle władać językiem angielskim, żeby to sobie swobodnie przys-, przyswoić. Ja tutaj wam w tym, w tym miejscu troszeczkę pomogę. Pierwszy temat, jaki został poruszony podczas podcastu i w sumie dosyć dużo uwagi poświęcono temu tematowi, to oczywiście łańcuchy produkcyjne. Wiecie oczywiście, że w Farming Simulator dwadzieścia dwa będą one dostępne. Lars powiedział, że jest to ta zmiana, którą najbardziej mu przypadła do gustu i nie wiem, jak, czy pamiętacie, ale kilka tygodni temu właśnie on stwierdził, że będzie Farming Simulator dwadzieścia dwa fajna rzecz, o którą my prosiliśmy jako społeczność, tak? Tak więc no tutaj chyba gdy, jak gdyby y, mówi o tym, że to jest ta właśnie fajna rzecz, na którą on czekał. E, oczywiście wspomniał też, że będą inne fajne rzeczy, tak, no, żeby nie było, że już nie będziemy czekali na inne fajne rzeczy.
Dobra, cóż jeszcze powiedział pan Lars? Pan Lars stwierdził, że łańcuchy produkcyjne w Farming Simulator dwadzieścia dwa podobają mu się, ponieważ będą one dawały mnóstwo dodatkowych opcji w grze. No i tutaj rzeczywiście to będzie dosyć ciekawe. Chucky oczywiście przypomniał o tym, czym w ogóle będą łańcuchy produkcyjne. No jest wiele materiałów na YouTubie dotyczących tej nowości. Ja również poświęciłem jeden odcinek, no bodajże na serii Felsbrunn, tak, półtorej godziny, mówiąc właśnie o tym, czym w moim mniemaniu będzie, będą te łańcuchy produkcyjne, czego nie chciałbym, żeby było w tych łańcuchach produkcyjnych, a co chciałbym, żeby było, było w tych łańcuchach produkcyjnych. Tak więc jeżeli ktoś chce przejrzeć sobie, przesłuchać, bo w sumie tam jest dużo mówione, bardzo dużo mówione, no to zapraszam, w prawym górnym rogu powinien być link do tego materiału, przy czym to jest materiał na kanale Anton, Anton, sorry. Co tam było jeszcze? Lars podkreślił, że łańcuchy produkcyjne będą opcjonalne i tak naprawdę gracz będzie mógł decydować, czy i w jakim stopniu je używać. Czyli to te obawy, że będziemy musieli w to grać, że wszyscy... Nie, jeżeli ci się to nie podoba, w ogóle nie musisz wykorzystywać tych łańcuchów, robisz tak jak w Farming Simulator dziewiętnaście, wieziesz zboże do punktu skupu, sprzedajesz, koniec. Robisz sobie tak, jak to było w Farming Simulator dziewiętnaście. Natomiast jeżeli chcesz, proszę bardzo, możesz tutaj e, ingerować jak chcesz na każdym etapie tych łańcuchów precy-, nie precyzyjnych, ale łańcuchów produkcyjnych możesz poprzestać, tak więc tutaj jest dowolna, jest wasza dowo-, dowolność, znaczy to jest wasz wybór, kiedy wy sobie i czy w ogóle będziecie sobie chcieli po prostu używać tych łańcuchów. Następną rzeczą jest to, że dodatkowo razem z łańcuchami produkcyjnymi pojawią się dodatkowe budynki, które ci pomogą z produkcją. Jednocześnie będziesz miał możliwość urozmaicenia map, które tych budynków nie posiadają. I tutaj może być nawet taka sytuacja, że spośród tych trzech map, które będą podstawowe, może będzie taka sytuacja, że na jednej z tych map czasami tych budynków niektórych może brakować. Może na przykład brakować ostatnich tych budynków w tych łańcuchach, w tych łańcuchach, czyli na przykład piekarni. Czyli będziecie musieli najpierw postawić tą piekarnię, aby na przykład rozszerzyć te, te łańcuchy. Nie wiem, nie było tutaj wspomniane o żadnych modowalnych mapach, tak więc być może będzie taka sytuacja, że nie wszystkie budynki będą na podstawowych mapach. No i może, jeżeli będziecie chcieli robić na przykład chleb, a nie będzie piekarni, to najpierw będziecie musieli postawić tą piekarnię. Czyli tak to będzie wyglądało. Jednocześnie właśnie to stawianie tych map, sorry, budynków, no Na zwykłych też mapach modowalnych, no to też jak gdyby będzie możliwość urozmaicenia, czyli będziemy wykorzystywali tą technologię, tą technikę budynków placeable, znany, to, to bardzo dobrze znamy w Farming Simulator dziewiętnaście i jest jak gdyby w Farming Simulator dwadzieścia dwa, to jest bardziej jeszcze rozwinięte właśnie o te budynki p-, produkcyjne. No i tutaj właśnie Chucky tłumaczył, że nie będzie tak, jak niektórzy wspominali, że będziemy musieli wybudować od podstaw ten budynek, w tym sensie, że jakieś maszyny, że tam ściany trzeba będzie budować i tak dalej. Nie, nie, nie. Będziemy wykorzystywali tylko i wyłącznie tą technologię, którą już znamy z farminga, czyli technologię, czyli stawianie budynków placeable. One będą już gotowe. Lars również przyznał, że owe łańcuchy produkcyjne, które będą w Farming Simulator dwadzieścia dwa, one już są, istnieją wcześniej, chociażby w Farming Simulator dziewiętnaście, i wspomniał o tym, że aktualnie na modach można sobie grać właśnie w taki podobny sposób, korzystając chociażby z modów Global Company, przy czym on też również wspomniał, że ich rozwiązania w Farming Simulator dwadzieścia dwa będą jak gdyby ich pomysłu, ale najprawdopodobniej, tak mam wrażenie, że będą bazowały właśnie na Global Company dosyć mocno, tak mi się wydaje. Może wizualnie trochę zmienią. W każdym razie ważne jest, że już na samym początku będą odpowiednie skrypty, tak więc tych budynków będzie można, mod makerzy będą robili na potęgę dosyć dużo, tak więc będzie dosyć ciekawie, jeżeli chodzi. Jeszcze jest jedna taka dosyć, nie wiem, czy to dobra informacja, czy też zła. Chucky stwierdził na przykład, że produkcja bardziej podoba mu się niż sezonowość Farming Simulator dwadzieścia dwa. I tutaj może być coś takiego, albo ta, są takie dwa, dwie opcje, albo ta produkcja naprawdę jest bardzo taka fajna, interesująca, chociaż mam tutaj wrażenie, że nie do końca, albo sezonowość Farming Simulator dwadzieścia dwa jest taka, taka słaba, że albo po prostu ma taką preferencję, że woli jednak takie rzeczy jak produkcja gdzieś tam, niż na przykład sezonowość, która jest bliższa rolnictwu jak gdyby, czyli te zmiany, zmiany, które zachodzą wraz ze zmieniającą się porami roku. Nie wiem, to tak dziwnie trochę zabrzmiało. Lars od razu tam też odniósł się do sezonowości i powiedział, że w zależności od pół roku szczegóły na mapie mogą się zmieniać. Tutaj wspomniał chyba o tych leżakach, które na jednym screenie są, w la, w latem chyba w ogrodzie, chyba pa-, parasol jest chyba rozłożony, czy coś takiego, a zimową porą nie ma tego, to wszystko znika. Czyli tak naprawdę no ta mechanika też jest znana, jest w modzie Seasons, I to była w siedemnastce, czyli na przykład, nie wiem, w okresie zimowym może być bałwan sobie stać przed, przed, przed domem albo choinka, a w, w okresie letnim nie ma po prostu tego bałwana, czy coś takiego. Takie rzeczy, one już były w modyfikacjach i to były już Farming Simulator dwadzieścia, siedemnaście, ale tutaj będzie w tych sezonowościach, czyli to, co tam na screenach dostrzeżone, czyli ten mechanizm będzie też w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Następnym tematem poruszonym na podcaście była wersja kolekcjonerska, która, e, której, o której dowiedzieliśmy się chyba tydzień ponad temu, tak, tydzień temu. No i tutaj były trzy tematy dotyczące wersji kolekcjonerskiej. Po pierwsze, zostało potwierdzone to, że ta wersja będzie tylko i wyłącznie na P C i Mac, nie będzie na konsolę, ponieważ nigdy wcześniej ona nie była na konsolach. Tak więc w, do Farming Simulator dwadzieścia dwa wersja kolekcjonerska tylko i wyłącznie na P C i Mac. Następna rzecz była, był to temat okładek. Była to jakaś plotka najprawdopodobniej, że okładki do tej wersji kolekcjonerskiej mogą się różnić w zależności od tego, od rynku, na jaki trafiają. Tutaj będą się różniły tylko do, jeżeli chodzi o napis. Będzie niemiecka wersja będzie z Land, Landwirtschaft Simulator, a pozostałe wersje będą po prostu Farming Simulator dwadzieścia dwa, czy tam tak to najprawdopodobniej będzie. Owszem, gra jako tako, jako sama gra, ale nie wersji kolekcjonerskiej, ona owszem ma różne okładki w zależności od rynek, od rynku, na jaki trafia, ale w przypadku wersji kolekcjonerskiej to zasada jest taka, że okładka jest taka sama, natomiast ten napisik się tam troszeczkę zmienia. No i ostatnia rzecz, o której też dużo rzeczy było już powiedziane, a mianowicie ten kogut, który jest w wersji kolekcjonerskiej. Lars potwierdził, że jeżeli go wepniemy, no to w momencie, kiedy w ciągniku włączymy sobie koguty, no to on wam gdzieś tam, nie wiem, pod stołem, na szafce, na biurku, to on też zacznie działać, tak więc no taki fajny feature. I tutaj jest rzeczywiście potwierdzone, że jeżeli będzie wpięty, no to w momencie, kiedy wy włączycie, włączycie w jakimś ciągniku na przykład ten kogut, no to on wtedy będzie też działał. Ok, następnym tematem, no w sumie w, bardzo elektryzującym w kontekście właśnie każdego nowego farminga jest to, że w nowym farmingu, czyli Farming Simulator dwadzieścia dwa, nie będzie gleby trzy D, czyli co niektórzy youtuberzy będą znowu m-, m-, mogli popłakać, że nie będzie czego? Fizyki gleby. No, oczywiście fizyka gleby jest, nawet Farming Simulator dziewiętnaście, ale nie każdy chyba skończył kurs fizyki, żeby o tym wiedzieć. Fizyka, y, fizyka gleby jest taka, Farming Simulator dziewiętnaście jak podłogi, tam wszystko się odbija od tego. Tak więc, y, tu chodzi bardziej o glebę trzy D, to trzeba jednak powiedzieć. Nie będzie tej gleby trzy D, będzie w zamian Parallax Occlusion Mapping. W sumie bardzo fajna, ci-, też ciekawa, e, technologia. Jeżeli ona będzie dobrze zrobiona, no to też będzie fajnie, bo wizualnie to rzeczywiście będzie dobrze wyglądało. Zobaczymy. Nie jest to jakaś bardzo nowa technologia, ale yy, no w sumie dosyć ciekawie to wygląda. Oczywiście więcej szczegółów dotyczących yy, Parallax Occlusion Mapping, no to możecie sobie po, po, pogrzebać w internecie już teraz. Natomiast na pewno takich więcej informacji będzie, będą, będzie się ukazywało i być może z racji tego, że i trzy się skończyło, ale niedługo FarmCon, tak więc na tym FarmConie najprawdopodobniej, tak przynajmniej panowie tam coś podpowiadali, może będzie coś więcej, na pewno będą więcej o ten temat, na ten temat mówili, bo w tym momencie, kiedy już jest jawne, że nie będzie gleby trzy D, e, to, a w zamian będzie Parallax Occlusion Mapping, to należałoby dokładnie wyjaśnić, czym jest to, no i należałoby się troszeczkę tym również pochwalić, bo no jeżeli nie będzie gleby trzy D, no to chociaż ten, ta technologia rzeczywiście wizualnie może mieć dosyć dobry wpływ. No i ostatnim tematem dzisiaj poruszanym było, była mapa y, amerykańska Elm Creek, czyli mapa, która się po, o której dowiedzieliśmy się w, chyba tydzień temu. Były screeny z tej mapy, tak więc jeżeli chodzi o tą mapę, no to dosyć dużo już wiemy. Fajnie to wygląda ta mapa, szczerze mówiąc, bo tych screenów już kilka jest. No i oczywiście pytanie dotyczyło, gdzie w ogóle jest zlokalizowana ta mapa. O, oczywiście w opisie też jest podana lokalizacja, ale tutaj obaj panowie nie chcieli mówić o czymś takim, że oni e, jako twórcy tej gry, e, oni e, nie wiem, dokładnie jakiś wycinek terenu odzwierciedlają. Nie, oni, tu chodzi o to, żeby był pewien charakter jakiegoś obszaru gdzieś na świecie, żeby było on uchwycony. Tak samo, jeżeli chodzi o y, mapę do dodatku alpejskiego, to nie oznacza, że jest to dokładnie ta miejscowość, tylko pewien, pewien charakter, pewien klimat pogranicza, jak to było świetnie powiedziane przez Larsa, chyba pogranicza niemiecko-szwajcarskiego. Czyli to chodzi, chodzi o to, aby uchwycić klimat, a nie chodzi o to, żeby obrazować jakąś tam określoną część yy, na mapie, jakiś tam, jakiś obszar na mapie i e, oczywiście, bo tutaj są takie sytuacje, że ktoś mówi, nie wiem, ktoś może powiedzieć, że e, amerykańska mapa z, z takiej i z takiej miejscowości albo z takiego stanu, a później się odzywają osoby, które mieszkają już w przypadku na przykład Stanów Zjednoczonych i mapy Elm Creek i oni mówią, że nie, u nas tak to nie wygląda.
E, to tak właśnie mówię, że to z tego, z tego podcastu wynika z tego, że oni bazują tylko i wyłącznie na pewnych cechach charakterystycznych, na pewnym klimacie, który jest charakterystyczny do jakiegoś tam obszaru, e, który jest po prostu wpływa na, jak gdyby na klimat tej mapy. Czyli mapa Elm Creek teoretycznie nie odnosi się do żadnej miejscowości, tylko ma po prostu e, jak gdyby prezentować e, klimat jakiegoś tam obszaru, na którym e, ona się teoretycznie powinna znajdować. Jeżeli chodzi o, o te wszystkie materiały, to tak jak jeszcze wspomniałem, w tym podcaście było po-, wspomniane o i link do e, wywiadu z Millennial Farmer. Też polecam obejrzeć sobie ten, ten wywiad i w ogóle jego kanał, bo rzeczywiście bardzo fajnie to pokazuje. No i generalnie to było tyle. Dosyć dużo, dosyć dużo informacji, ale szczerze mówiąc dużo informacji w poprzednim tygodniu było, tak więc no i też panowie mówią, że teraz ten czas rzeczywiście tak szybko goni, tak więc tych informacji będzie coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Tak więc no cieszymy się, że tych informacji dotyczących Farming Simulator dwadzieścia dwa w momencie, kiedy zbliżamy się już do premiery, będzie ich coraz więcej. Dobra, jeżeli ten materiał Wam się spodobał, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek, być może z newsów za chyba dwa tygodnie, bo tak jak wspomniałem, te, te podcasty ukazują się raz na dwa tygodnie, przy czym one są w języku angielskim i było kilka próśb, abym, z racji tego, że ja, ja jakoś tam ogarniam język angielski, tak więc było kilka próśb, aby to przetłumaczył. Ja nie będę tłumaczył tego dosłownie, tylko po prostu sens przekazuję, tak więc tutaj co do literki może, może się tam zmieniać, bo ja po prostu to e, mówię to w jaki sposób zrozumiałem i później przetrawiłem i to później od, odpowiadam. Opowiadam o tym podcaście, co na nim było. Dobra, z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam, Anton.